O ja pierdolę. Ja już zdjęcia zrobiłem, już wysyłam im. No już koniec, idę do punktu ewakuacji. Już, już, już kończę.
Tu dowodzenie.
No już koniec.
Namierzyliśmy wrogi zrzut zapasów.
Nie wyłączaj, no błagam, już koniec, dwadzieścia sekund.
Straciliśmy kontrolę nad baterią przeciwlotniczą. Nie macie wsparcia.
Błagam, nie rób tego. Już, już, błagam, przysięgam, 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 przysięgam. Patrz, już śmigłowiec tam jest, błagam, Karolce, kocham cię, jesteś najlepsza, królewną moją boginią Śnieżką. pięć sekund, kurwa, nie zdążę. Jest, jest, udało się, żegnaj Dominik, żegnaj Dominik, żegnaj Dominik, żegnaj. O kurwa, dobra, wysyłam. Misja wykonana.